Powiedzmy to wprost. Wszyscy, absolutnie wszyscy od A1 do C1 używają w kółko I think albo in my opinion. Jasne? Jest to poprawne, ale jeśli naprawdę chcesz brzmieć bardziej naturalnie i w sposób bardziej wyszukany, czas dodać kilka innych zwrotów do Twojego językowego repertuaru. Dzisiaj pokażę Ci 7 zamienników, a każdy z nich w kontekście, tak żebyś wiedział dokładnie, kiedy i jak go użyć. Believe. Ciekawe jest to, że słowo believe wywodzi się z wierzyć, z wiary, a więc czegoś, co w naszym rozumieniu nie musi mieć żadnych dowodów. Ale w angielskim, kiedy mówimy I believe, paradoksalnie brzmi to znacznie poważniej, a czasem nawet bardziej profesjonalnie niż zwykłe I think. Używamy tego zwrotu właśnie wtedy, kiedy mamy mocne poczucie, że coś się wydarzy albo że coś się powiedzie. To nie oznacza oczywiście, że mamy przed sobą twarde fakty, ale komunikujemy bardzo silne przekonanie oparte czy to na naszym doświadczeniu, czy na intuicji, czy też na jakichś przesłankach, które uznajemy za wiarygodne. Dlatego I believe świetnie sprawdza się w kontekście biznesowym, na spotkaniach czy prezentacjach, bo dodaje wypowiedzi ciężaru i pokazuje, że nie mówimy tak mi się wydaje. W języku polskim też nie tłumaczymy tego dosłownie jako wierzę, ale raczej jestem przekonany albo uważam, że. To właśnie dlatego, mimo swojego etymologicznego rodowodu, I believe odbierane jest jako coś, co brzmi mocniej i bardziej ekspercko niż zwykłe I think. I suppose. Zwrot I suppose to wciąż wyrażanie opinii, ale w zupełnie innym odcieniu niż I believe. Tam mieliśmy mocne przekonanie, tutaj mamy raczej pewną rezerwę. I suppose używamy wtedy, kiedy chcemy powiedzieć tak sądzę, ale nie jestem do końca pewien. Albo kiedy chcemy lekko złagodzić naszą opinię, żeby nie brzmiała zbyt stanowczo. W języku codziennym pojawia się bardzo często, szczególnie w brytyjskim, gdzie jeśli na zadane pytanie odpowiemy I suppose so, będzie to oznaczało no chyba tak, tak mi się wydaje, z takim lekkim wahaniem. Możemy tego użyć w kontekście, gdy zgadzamy się niechętnie. Na przykład I suppose you're right, to będzie brzmiało no, chyba masz rację, ale z nutą zastrzeżenia. W polskim można to tłumaczyć właśnie jako chyba tak, albo sądzę, że tak, ale nie jestem pewien. Jest to świetny sposób na to, żeby brzmieć bardziej naturalnie i autentycznie, bo przecież nie zawsze jesteśmy w 100% przekonani do tego, co mówimy. Dlatego I suppose dodaje do wypowiedzi właśnie tę nutę wahania czy dystansu, a jednocześnie sprawia, że nasz język brzmi bardziej miękko, mniej kategorycznie niż przy zwykłym I think. It seems to me.
Kiedy używamy zwrotu it seems to me, to tak naprawdę mówimy coś więcej niż zwykłe I think. I think brzmi jak osobista opinia, to, co ja uważam, ja się pod tym podpisuję, natomiast it seems to me od razu osłabia ten osobisty ładunek, przerzuca odpowiedzialność za opinię na zewnętrzne wrażenia. To tak jakbyśmy mówili, to nie ja coś sobie wymyśliłam, po prostu tak to wygląda, tak to się rysuje z faktów, które mam przed oczami, tak mi się wydaje. Dlatego ten zwrot świetnie sprawdza się w sytuacjach, kiedy chcemy złagodzić swoją wypowiedź, kiedy nie jesteśmy pewni albo kiedy nie chcemy zabrzmieć zbyt osobiście czy oskarżycielsko. Zamiast na przykład powiedzieć I think you made a mistake, co brzmi bardzo bezpośrednio, możemy użyć it seems there was a mistake. Czyli wygląda to już nie tak, jakbym kogoś atakowała, tylko raczej opisuję sytuację, która sama tak wygląda. Właśnie w tym sensie it seems to me bywa takim językowym bezpiecznikiem, bo to nie moje ubzduranie sobie czegoś, tylko wrażenie, które przychodzi z zewnątrz. From my perspective. Jeśli chcesz podkreślić, że to twój punkt widzenia, a inni mogą patrzeć na sprawę inaczej, powiedz from my perspective. Brzmi to bardzo profesjonalnie i jest niezwykle przydatne w dyskusjach czy negocjacjach. Na przykład from my perspective, the plan seems realistic. Albo from my perspective, it's not a big problem. Od razu słychać, że zaznaczasz swój punkt widzenia, a nie usiłujesz narzucić komuś swoją rację. A przy okazji, jeśli lubisz takie tematy i chcesz czegoś więcej niż tylko film, to mam coś dla Ciebie. Po każdym odcinku wysyłam na maila małą paczkę dodatkowych materiałów. Czasem jakieś ćwiczenie, czasem rozszerzenie tematu albo ciekawostkę, której nie zdążyłam omówić tutaj. Zawsze jest jakiś bonus, żeby łatwiej Ci było utrwalić temat. A link do zapisu znajdziesz pod filmem. I guess. Zwrot I guess to w angielskim coś, co świetnie odpowiada naszemu polskiemu chyba. Sam czasownik to guess oznacza zgadywać i ten odcień niepewności jest jak najbardziej wyczuwalny. Dlatego kiedy mówimy I guess, to sygnalizujemy, że to nie jest mocne przekonanie, ale raczej domysł, luźne przypuszczenie. W polskim dokładnie tak używamy słowa chyba. Chyba tak, chyba nie, chyba ona już wyszła, chyba się spóźnimy. Wszystko to można oddać prostym I guess. Na przykład I guess she's already left, czyli chyba już wyszła. Albo w krótkiej odpowiedzi I guess so, chyba tak. To idealne wyrażenie, kiedy chcemy brzmieć niezbyt formalnie, ale również niezbyt stanowczo. Właśnie dlatego w amerykańskim angielskim I guess pojawia się na każdym kroku i działa dokładnie tak samo jak nasze codzienne chyba. If you ask me.
Zwrot if you ask me jest ciekawy, bo tak naprawdę nikt nikogo nie pyta. To wyrażenie jest w pełni retoryczne i oznacza: ja teraz dorzucam swoją opinię. Bardzo często używa się go wtedy, kiedy chcemy zaznaczyć swój pogląd, nawet trochę wtrącając się, kiedy nie zostaliśmy poproszeni o komentarz. Możesz to potraktować jak polskie moim zdaniem, albo nawet jeśli chcesz znać moją opinię, ale w praktyce często brzmi to tak: i tak ci powiem, co myślę. Dlatego świetnie sprawdza się w codziennych rozmowach, small talku, kiedy chcemy nadać swojej wypowiedzi trochę luzu, ale też podkreślić, że nasza opinia różni się od innych. Na przykład if you ask me, this meeting could have been an email. Albo if you ask me, she totally deserves a promotion. Tak naprawdę nikt nas nie pytał, ale dzięki temu zwrotowi dodajemy swoim słowom charakteru i od razu zaznaczamy: teraz moja kolej, żeby się wypowiedzieć. The way I see it. Zwrot the way I see it dosłownie oznacza tak, jak ja to widzę i ma w sobie dużo obrazowości. W praktyce użyjemy tego zwrotu, kiedy chcemy podsumować swoją ocenę sytuacji albo zasugerować rozwiązanie, ale w sposób miękki i niezobowiązujący. Na przykład the way I see it, we don't really have a choice here. Albo the way I see it, she's the best candidate for the job. Czyli według mnie ona jest najlepszą kandydatką do tej pracy. Wydźwięk tutaj jest bardzo neutralny, codzienny, ale też uprzejmy, bo sygnalizujesz, że to jest sposób, w jaki ty patrzysz, a ktoś inny może przecież widzieć to inaczej. Dlatego the way I see it świetnie sprawdza się w dyskusjach, kiedy chcesz przedstawić swój punkt widzenia bez brzmienia zbyt kategorycznie czy mentorsko. No dobrze, tylko jak sprawić, żeby te wyrażenia nie zostały w zeszycie, ale faktycznie wyszły z twoich ust zamiast I think? Tu mam kilka wskazówek. Po pierwsze, wybierz tylko dwa ulubione zwroty i ćwicz je przez tydzień. Nie wszystkie naraz. Po drugie, ustaw sobie mini wyzwanie. W każdej rozmowie spróbuj choć raz użyć czegoś innego niż I think. Po trzecie, zapisuj całe zdania, a nie pojedyncze słowa. Twój mózg lepiej zapamiętuje gotowe frazy, które później łatwiej przychodzą w naturalnej rozmowie. I pamiętaj, nie bój się brzmieć elegancko. Native speakerzy też żonglują różnymi formami, a im większy wachlarz, tym ciekawiej i naturalniej się komunikujesz. Daj znać w komentarzu, który z tych zamienników spodobał Ci się najbardziej i którego spróbujesz w swojej następnej rozmowie. A jeśli chcesz więcej takich praktycznych wskazówek i gotowych materiałów do nauki, subskrybuj mój kanał i wpadnij na newsletter. Link znajdziesz pod filmem.